Hej, cześć, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie na naszym kanale. Jest to pierwszy film, ja jestem Adam, to jest Klaudia. I z okazji walentynek, co będziemy dzisiaj robić?
E, boyfriend tak. Adam nie zna pytań.
Nie, nie mam pojęcia, o co tu chodzi, ale mam nadzieję, że będziemy się dobrze bawić.
<laughs> O, pytań mamy dwadzieścia trzy. W sumie są dwadzieścia cztery, ale to ostatnie jest bez sensu. Także go nie będziemy. dwudziesty trzeci to od razu mówię, że i tak nie odpowiesz, także... No dobra, zaczynamy, nie ma co przedłużać. E, gdzie się poznaliśmy? <laughs> No to jest akurat proste.
W szkole się poznaliśmy, bo chodziliśmy razem do klasy, do technikum razem chodziliśmy.
No, prawda. E, drugie, e, jak długo jesteśmy razem? No, a chcę co do dnia. Co do dnia. Ile dni? No miesięcy i dni. No to nie będzie trudne, który dzisiaj jest czternasty. Tak do, powiem.
Dwa i pół roku.
Mm, ponad, więcej.
Do, dwa i siedem miesięcy.
Za cztery dni.
No dobrze.
Eee, trzy. Gdzie była nasza pierwsza randka? <laughs> Kurczę. Zależy co liczyć za randkę.
W kawiarni byliśmy.
A wcześniej gdzie się spotkaliśmy?
Na ławce w parku.
No a czekaj. No w sumie tak. No. E, to na odwrót, najpierw w kawiarni, później. Dobra. E, ona siedzi przed telewizorem, co jest na ekranie.
Że ty siedzisz przed telewizorem?
Tak, no ja.
Jakieś gotowanie.
Gotowanie?
Tak. Ostatnio ciasto na Netflixie oglądałaś, jak robię.
Aha, to nie gotowanie, tylko jakieś takie ala teleturnieje <laughs> z gotowania.
Koło fortuny.
O, <laughs> jakieś pierdoły zazwyczaj. Albo TikTok. O, przed telewizorem to rzadko. Ym, kiedy poznaliśmy nasze rodziny? Ja twoją szybciej chyba. Albo ty moją.
Nie, ty moją szybciej, bo po paru dniach w związku, jak zaczęliśmy, to szliśmy do mojego kolegi na osiemnastkę i wtedy poznałaś moją mamę i tatę. Najpierw tatę, później przyszła mama, a ja twoją mamę w wakacjach pierwszy raz do ciebie przyjechałem, po jakimś miesiącu, półtora.
A to moja mama. A Artura? Jeszcze później.
Na osiemnastce twojej.
Dopiero na osiemnastce?
Tak, no.
Kurczę. Trochę nas odcięło, ale dobra. Mm. Czy mamy jakieś wspólne tradycje? To już szóste.
Nie, chyba nie mamy.
E, siódme. O co się najczęściej kłócimy?
Chyba o sprzątanie mi się wydaje, najczęściej się kłócimy. Najbardziej to chyba o mycie naczyń, nie?
No zdecydowanie. E, moje dziwne obsesje, czy jakieś mam?
Masz dziwną obsesję, na przykład yy, jak jest łóżko, no nie widać tego, ale jest koc prześcieradło, no w naszym wypadku jest koc prześcieradło, ale pod prześcieradłem zamiast koc być równiutko rozłożony, jest chociaż troszeczkę zwinięty, gdzieś tam pofałdowany.
Nie widzą.
Tragedia, ja nie idę spać, popraw to. No to jest twoja...
Mm. No i to w sobie też o to się często kłócimy. Zdarza się, że nie śpimy razem. Znaczy może raz się tak zdarzyło, ale no to też o to się potrafimy pokłócić.
No.
Eee, jaki noszę rozmiar buta?
czterdzieści dwa.
Nie.
A jaki?
trzydzieści osiem. Eee, co zamawiam do picia, gdy wychodzimy coś zjeść?
Zawsze coś słodkiego. Szpeci, kole jak jest.
No zazwyczaj.
Raczej żadnej mirindy ani nic to nie.
No bo nie lubię. Ale czasami jak jest to jakąś wodę z jedenaście. Z czym ona najczęściej je kanapki?
Z masłem, z pomidorem i z ogórkiem.
No.
I z serem żółtym.
Mm. Szynkę raczej rzadko.
Klasyka.
Eee, co ona mogłaby jeść codziennie? To jest dwunasta już.
Nie mam pojęcia.
W sumie sama nie wiem, co bym mogła jeść. A chyba wiesz, co bym mogła jeść codziennie. Musisz nic w domu.
Nie wiem.
Burgera parkowego. Najpyszniejszy na świecie. Eee, trzynaście. Jaki jest y, mój ulubiony kolor?
Nie mam zielonego pojęcia.
Spójrz na wprost w tym momencie. No, no i taki kremowy coś, jak mam teraz na sobie.
Różowy.
E, dobra. czternaście. Czego ona nie lubi jeść? Proste.
Mięsa.
Przede wszystkim.
Szczególnie wszystkiego, co nie jest kurczakiem.
Mm, no. No, kurczak już też teraz za bardzo nie wiem. Pies nam się liże pod <laughs> także możliwe, możliwe, że to słychać. Um, jaki jest jej ulubiony rodzaj muzyki?
R M F F M.
<laughs> Nieprawda, nawet
Radio S K. To jest twój ulubiony rodzaj muzyki.
nie słucham muzyki na ogół, jak już to trochę rapu, a tak to raczej w ogóle nie słucham. Yy, które to było pytanie? szesnaste teraz. O czym najczęściej dyskutujemy? Na jakie tematy? O kurczę.
Co dzisiaj na obiad?
O Jezu.
Co jutro na obiad?
Co dzisiaj na kolację? Co dzisiaj na śniadanie?
Yy...
Co będziemy jeść za tydzień?
Tak to o niczym nie gadamy.
No bez przesady.
Już się nie lubimy tak w sumie.
No tak, ja ciebie też nie. Eee, siedemnaście. Kto rządzi w związku?
Ja!
Aha.
No a co, nie?
Ja uważam, że nie. Znaczy, że, że porówno, a nie, że ty, że ja, czy coś.
Ale częściej jest po mojemu.
Niekoniecznie. A, nieważne, nie będziemy się tu spierać. E, osiemnaście. Jaki jest y, mój kolor oczu? Nie.
Niebieskie.
Boże, bym cię kopła, jakbyś tego nie wiedział. E, dziewiętnaście. Kto jest y, jej najlepszym przyjacielem? <laughs> O, tak.
Kuki.
E, e, dwadzieścia. Czego ona by nigdy nie zrobiła?
Nie wiem, w jakim kontekście jest to pytanie.
No ogólnie w każdym.
Czego byś nie zrobiła? Robala byś nie zjadła.
Dużo rzeczy bym nie zjadła, także...
No. Czegoś by nie zjadła.
No to na pewno. Yy... Gdzie chcielibyśmy żyć?
Yy, w Warszawie mamy się zamiar w sierpniu tego roku wyprowadzić właśnie do Warszawy. Mieszkamy obecnie na Pomorzu. No i mamy ten zamiar wyjechać do Warszawy i tam jakoś życie sobie poukładać, nie?
No, co dalej, to się okaże, no nie? Yy... W związku yy, tu zgubiłam się. Ostatnie chyba? Nie, jeszcze dwa. Yy, na co ona yy, przeznacza większość swojego czasu?
Na malowanie się.
O, chyba tak.
Na makijaż.
Mm.
I dbanie o...
O włosy.
o to o.
No. Ale to też nie ma, też lubię innych malować, ale to tak też. No i w sumie ostatnie pytanie. Jaki sport uprawiamy? <laughs> Leżing.
Leżing. Aktualnie żaden.
Znaczy, no teraz przez to, że jest wszystko pozamykane, to nawet na lodowisko nie można pójść. Ja chodzę na, chodzę na spacerki z psem <laughs> codziennie rano i zależy tam, czy w pracy jestem.
No nigdzie nie można pójść.
Ale no tak, no to...
To żaden.
No żaden, no nic takiego nie robimy w sumie.
No żaden.
Teraz. Tu.
No i co, to chyba koniec, tak?
Wszystkie pytania, także nie mamy nic więcej. E, może zobaczymy, co będzie następne. Może w drugą stronę. Adam będzie mi zadawał pytania, choć ja te pytania znam, także
Albo jakąś planszóweczkę sobie nagramy.
no zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie.
W sumie nie wiemy, czy, czy ten materiał ujrzy światło dzienne.
<laughs>
Bo to różnie bywa, wiadomo. Podej- podejście już jest nie wiadomo które. Ale myślę, że teraz się uda. <clears throat> Może to jakoś tam ruszy w dobrym kierunku.
Tak.
No to co? Żegnamy się.
No.
Ja się witałem, ty się żegnasz.
Dzięki. <laughs> Dobra. E, dzięki za obejrzenie tego filmu. Do następnego. Cześć.
Dobra.